Cześć, witam Was serdecznie. Tym razem mam coś dla wielbicieli motorsportu, można by rzec. Mimo że to jest sto dwudziestka piątka, to na pierwszy rzut oka absolutnie na taką nie wygląda, a jest to sprzęt, którym normalnie możecie szaleć po torze. Zaraz Wam powiem więcej o tym sprzęcie, a jest to Barton Blade R. Spójrzcie tylko na ten motocykl. On wygląda naprawdę bardzo dobrze, z każdej strony. Zobaczcie, jak wygląda przedni układ hamulcowy. Tak jak powiedziałem, zacisk jest czterotłoczkowy, także można powiedzieć, że ma dwukrotnie wyższą skuteczność niż taki zacisk dwutłoczkowy. I tak na przykład porównując do Bartona Hypera, bo jeździłem nim, można powiedzieć, bardzo niedawno, to te hamulce tutaj to są po prostu żyleta. Bo tam hamują, ale raczej są to spowalniacze. Tutaj jest to agresywny, porządny, dający pewność hamulec. No i do tego oczywiście dużo większa tarcza typu Wave razy dwa. Tutaj są zamontowane zaciski radialne na sztywno i do tego macie w zestawie tarczę tak zwaną pływającą. Bo najczęściej jest właśnie w ten sposób, że albo sztywny zacisk i tarcza pływająca, albo sztywna tarcza i pływający zacisk. I tak jest najczęściej zrobione w troszkę tańszych motocyklach, a tutaj górna póła. Z tyłu tradycyjnie w takich motocyklach zacisk jednotłoczkowy, ale również działa i doskonale wspomaga hamowanie przodem. Bałem się troszkę, że jak wsiądę na maszynę sportową, no to będę wyglądał na niej troszeczkę jak na małym psie, bo jednak duży człowiek o długich nogach na maszynie sportowej najczęściej nie wygląda najlepiej, jeżeli wygląd się liczy. Ten motocykl jest motocyklem na tyle dużym, że właściwie e, parę innych marek do motocykli tej wielkości montuje silniki o pojemności czterystu centymetrów sześciennych. To o czymś świadczy. Naprawdę na tym motocyklu ja się czuję całkiem wygodnie. To nie jest tak, że lecę na twarz i cały czas po prostu jadę w tej pozycji. Mimo że ponieważ jest to maszyna sportowa, przy nieco wyższych prędkościach jednak należy się troszkę pochylić. Tak to właśnie wygląda. Natomiast znowu kąt ugięcia kolan jest oczywiście dużo e, większy niż w przypadku Bartona Hypera, którego widzieliście niedawno, ale to zupełnie nie przeszkadza, ponieważ to jest zupełnie inny charakter maszyny.
Jak widzicie, pozycja naprawdę spoko. Ja się mieszczę, także jeżeli jesteście wysokimi kierowcami, myślę, że warto, żebyście rozpatrzyli sobie Blade'a R, ponieważ myślę, że będziecie się na nim czuć równie komfortowo jak ja. A teraz zobaczymy kilka detali. Kierownica jak w prawdziwych wyścigówkach, prawie. Nie wiem, czy to można nazwać kliponami, chyba że takimi nowoczesnymi. Dobra, nie będę się tu mądrzył, natomiast jak widzicie, no nie jest to taka zwykła kierownica z rurą pomiędzy, tylko dwie części kierownicy montowane oddzielnie. I robi to robotę, bo nie dość, że dobrze wygląda, to ten motocykl na dzień dobry sprawia wrażenie takiego dobrze prowadzącego się, sztywnego. Jest oczywiście znacznie twardszy od Bartona Hypera, no ale jak pewnie się domyślacie, to jest zupełnie innego rodzaju pojazd z innym przeznaczeniem. Tak jak w przypadku Hypera, sprzęgło również nie ma tutaj regulacji. Mówię o wysokości klamki. I również jak w Hyperze działa zjawiskowo leciutko. Czy na dwa palce, czy nawet jeden, bezpośrednio, bez żadnego kłopotu sobie z tym poradzicie. Klamka hamulca przedniego ma już pełną regulację, także tutaj niezależnie od tego, czy macie małe rączki, czy macie duże dłonie, e, czy jesteście kobietą, czy jesteście mężczyzną, dopasujecie ten motocykl pod siebie, tak żeby było wygodnie. Wiecie, co to jest? To jest taki ogranicznik, ogranicznik złożenia. W momencie, kiedy zaczynacie szorować pod nóżkiem, czy to skręcając w prawo, czy w lewo, to najpierw usłyszycie, jak ten element trze o ziemię. To oznacza, że bardziej już się raczej nie powinno. Chociaż mistrzowie powiedzą, że <laughs> co ty gadasz, chłopie. A widzicie ten zbiornik? Wiecie, co to jest? To jest zbiorniczek wyrównawczy płynu chłodniczego. Tak, tak, ten silnik Jest chłodzony cieczą i o ile Barton Hyper miał niecałe dziesięć koni mechanicznych i jego silnik był chłodzony powietrzem, tak tutaj mamy chłodzenie tak zwaną wodą. Między innymi dzięki temu silnik jest mocniejszy o niecałe trzy konie, bo ma, z tego co pamiętam, dwanaście przecinek osiem konia mechanicznego. I to czuć, mimo że niektórzy twierdzą, że ten motocykl jest odrobinę za, cięż, za ciężki, to musicie sobie sprawdzić na barton motors kropka p l w danych technicznych, ile on waży. Natomiast rzeczywiście troszeczkę czuć jego wagę i ci, którzy się ścigają niemalże zawodowo, twierdzą, że dość mógłby być troszeczkę lżejszy. Mnie to absolutnie nie przeszkadza, mi się to podoba, ponieważ ten motocykl prowadzi się pewnie, jak lokomotywa. Prawdopodobnie można wiele rzeczy powiedzieć o tym motocyklu, ale na pewno nie można mu odmówić wyglądu, bo moim zdaniem wygląda naprawdę zjawiskowo. Dwie osoby bez większego problemu mogą tym motocyklem podróżować również. Tutaj raczej zachęcałbym drogie dziewczyny do objęcia swoich kierowców, swoich facetów, ponieważ będzie po prostu bezpieczniej. Jeżeli nie chcecie, ok, można się tutaj powiedzmy za tę część jakoś trzymać. Jeśli chodzi o lusterka, to tu już jest troszkę lepiej niż w poprzednim Bartonie, Hyperze. Właśnie ze, ze względu na ich wygląd, taki, taki podłużny kształt. E, oczywiście polecałbym, żebyście na początek wzięli klucz i sobie wyregulowali pod siebie, no bo również ja przy sobie akurat nie mam żadnego klucza. One powinny być troszeczkę jeszcze inaczej ustawione, natomiast widać nieco lepiej. Bardzo mi się podoba też w tym motocyklu rama i jakość wykonania. Zwróćcie uwagę, że spawy są zrobione naprawdę bardzo precyzyjnie. Czasami nawet znacznie lepiej niż w niektórych droższych motocyklach o wyższych pojemnościach. No i patrzcie, gruba kratownicowa rama i dlatego ten motocykl jest tak sztywny i tak fajnie pewnie się prowadzi. Ale może przejdźmy jeszcze do silnika. Silnik wyprodukowany przez chińską fabrykę Zongshen. Również najwyższej jakości tam są silniki wypuszczane, także nie musicie się martwić, że coś wybuchnie, coś się stanie z tym silnikiem. Tym bardziej, że jest chłodzony cieczą i on naprawdę może wytrzymać dużo więcej i spokojnie można go kręcić nawet chyba powyżej dziesięciu tysięcy obrotów. On lubi takie traktowanie, zwłaszcza że jak będziecie jeździć po torze, no to tak właśnie w tym zakresie mniej więcej będziecie się najczęściej poruszać. Tutaj się troszkę nabrałem, ponieważ myślałem, że jest jakiś wizjer olejowy, czy tam okienko olejowe, a to jest zatkane, także tutaj poziomu oleju nie sprawdzicie. Nie będę teraz tego odkręcał, ale stawiam na to, że tutaj jest po prostu bagnet.
Skrzynia działająca moim zdaniem lepiej troszeczkę niż w Hyperze. Te skoki poszczególnych przełożeń są bardziej precyzyjne, troszkę mniejsze, no jak to w maszynach sportowych. Skrzynia sześciobiegowa chyba również troszkę lepiej jak dla mnie zestopniowana, ponieważ jedynka jest dłuższa niż w Hyperze. No i właśnie, skoro silnik, to musi być jakiś układ wydechowy. I ta pucha naprawdę powoduje, że ten motocykl brzmi poważnie. Jeden cylinder o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych i do tego fajne, basowe, takie mięsiste brzmienie. Dobrze mieć troszeczkę głośniejszy wydech w motocyklu ze względów bezpieczeństwa. Tylko błagam, może niekoniecznie róbcie przegazówki, szczególnie gdzieś blisko, jak ludzie mają potwierane okna, bo po prostu to jest nieprzyjemne i można się tego przestraszyć i znielubić motocyklistów. A tego chyba nie chcemy, nie? Zobaczcie, jak tutaj główka ramy też jest skonstruowana. To wszystko jest porządnie zespawane. To wszystko jest porządnie polakierowane, grube i odporne. Także widać, że jak będziecie robić stopi tym motocyklem, jeżeli ktoś lubi i potrafi, to nie ma takiej możliwości, żeby coś tutaj pękło. To wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. I nawet też o jakości wykonania niech świadczy ta owiewka. To nie jest takie tandetne, plastikowe, trzeszczące, tylko to jest również porządnie skonstruowane o odpowiedniej sztywności. Także brawo Barton. A tutaj sprytnie schowana niewielka chłodnica, ale jednocześnie bardzo wydajna. W ogóle jej właściwie na zewnątrz nie widać, a robi robotę. A z tyłu jeszcze sprytnie schowany zbiorniczek płynu hamulcowego układu tylnego. Często jest tak, że w motocyklach sportowych on jest schowany gdzieś tutaj, pod plastikami, pod owiewkami. Także żeby wymienić płyn hamulcowy, a jednak co jakiś czas <laughs> warto to robić, no to w tym wypadku dwie śrubeczki, sprawa załatwiona. Jeśli chodzi o opony, nie wiem o nich za wiele. Firma Mag Sport. Jeżeli coś wiecie na temat tych opon, to dajcie znać w komentarzach. Chińskie opony, ale uwaga, od razu chciałem zaznaczyć, że chińska opona sprzed dziesięciu lat, a chińska opona dzisiaj to jest zupełnie inna opona. Nie zmienia to faktu, że jeśli jednak chcecie szaleć po torze, szczególnie po deszczu, warto byłoby prawdopodobnie za jakiś czas, przy okazji, nie wiem, kolejnego, pierwszego czy drugiego przeglądu, po prostu kupić porządnej firmy komplet opon, żeby mieć pewność, że ta opona wytrzyma wiele. Tym niemniej na tych oponach niedawno właśnie w ścigaczu Marlena zeszła tym motocyklem na kolano. Także tak, tak, moi drodzy, jest to możliwe. Przede wszystkim liczy się technika. Widzicie to?
Tutaj, tym miejscem, tu była przyczepność motocykla podczas jazdy torowej na kolanie. Tu już nie warto, bo motocykl leży, ale dotąd podobno da się. Tutaj mamy wyświetlacz biegów, mamy wskaźnik poziomu paliwa, mamy, e, przebieg, oczywiście prędkościomierz. E, natomiast jeżeli jeździcie tak jak ja w okularach polaryzacyjnych, to niewiele będziecie podczas jazdy widzieć. Jeżeli te okulary zdejmie, zdejmiecie, wtedy wszystko na tym wyświetlaczu jest dosyć dobrze widoczne, ale nie jest to górna półka. I tu taka ciekawostka, e, w Hyperze, jak być może widzieliście, ten włącznik w ogóle nie działa, ponieważ światła LEDowe włączają się automatycznie, a tutaj nie. Tutaj ten przełącznik ma swoją rolę. Zaraz Wam zresztą pokażę, tylko może najpierw sobie maszynkę odpalimy. Jak widzicie, da się to zrobić bez wciskania sprzęgła. Gdy światła są wyłączone, zapala się to światełko dzienne. Jeżeli je włączamy, to widzicie, dwie lampy świecą się jednocześnie, co jest bardzo fajne, bo są motocykle, gdzie się świeci tylko jedna. To wtedy moim zdaniem troszkę jakoś tak głupio wygląda. A tutaj super ekstra profeska. I jak widzicie, to są światełka, e, soczewkowe. Na żywo ten motocykl brzmi jeszcze lepiej. Super się wkręca na obroty. Odcinka przy dziesięciu tysiącach obrotów. To ile taka maszynka przygotowana na tor kosztuje? Otóż, moi drodzy, piętnaście tysięcy trzysta złotych i w tej cenie macie trzy lata gwarancji. Ja chyba, y, przy poprzednim filmiku powiedziałem, że Barton Hyper ma dwa lata gwarancji, ale to jest błąd, ponieważ również ma trzy lata gwarancji, także na plus. Czy już mówiłem, że podoba mi się ten motocykl? Tutaj również macie już pełne oświetlenie L E D, zarówno reflektory, jak i kierunkowskazy, jak i lampa, e, z tyłu. Wszystko jest już w technologii L E D-owej. I jak widzicie, kierunkowskazy tutaj są bardzo fajne, bo one są większe, nie takie malutkie, cieniutkie i one są naprawdę bardzo dobrze widoczne.
Warto zauważyć, że gdy masz prawo jazdy kategorii B od przynajmniej trzech lat, to możesz taką maszyną legalnie poruszać się nie tylko na torze, ale również w ruchu miejskim. Jeżeli natomiast nie masz prawka B, wystarczy zrobić motocyklowe prawo jazdy kategorii A jeden, które będzie pozwalało na właśnie legalne poruszanie się takim motocyklem. Yy, jeszcze dodam od siebie, że to nie jest tak, że przesiadasz się z samochodu, wsiadasz na sto dwudziestkę piątkę i jesteś mistrzem od razu. Mm, zachęcam Was, żebyście zaczęli od jakiegoś kursu. Poznajcie maszynę, pojeździcie sobie, pohamujcie, pozmieniajcie biegi, poskręcajcie, tak żebyście czuli się, e, pewnie i tylko wtedy możecie liczyć na to, że ta jazda będzie nie tylko przyjemna, ale po prostu bezpieczna. Ten sprzęt jest nowiutki, właściwie jeszcze na dotarciu. Zaraz zobaczymy, ile on ma przelatane, ale z tego, co zdążyłem zauważyć, no to właśnie, niecały tysiąc kilometrów, także na razie jeszcze trzeba nim jeździć w miarę oszczędnie. Niech to się wszystko jeszcze tam specjalnie, spokojnie poukłada. Natomiast wiecie, mnie się udało jechać nim jakieś sto dwanaście kilometrów na godzinę. Myślę, że jak go się porządnie dotrze, wymieni olej po jakimś czasie, to jest szansa, że ten motocykl rozpędzi się do stu dwudziestu, ale tak znowu, patrząc obiektywnie, liczyłbym bardziej na sto do stu dziesięciu kilometrów i to będzie taka, taka prędkość, którą jesteście w stanie utrzymać w podróży, bo nie chodzi o to, żeby jechać na maksa, żeby tam po prostu wszystko rzęziło, ale spokojnie, żeby sobie jechać na przykład sto kilometrów i jeszcze możecie dodatkowo sobie wyprzedzić, jeżeli zajdzie taka, taka potrzeba. Także super i wcale nawet tutaj te wi-, wibracje nie są jakoś tam odczuwalne znowu w nieprzyjemny sposób, ponieważ wibracje to jest normalna sprawa, tym bardziej, e, w silnikach, e, jednocylindrowych, ale to w połączeniu właśnie z takim bardziej sportowym, basowym tłumikiem robi robotę. No i te wszystkie fajne akcenty stylistyczne. E, jeszcze jest Blade R w zielonej wersji kolorystycznej. No to <laughs> absolutnie z daleka i nawet z bliska wygląda jak, e, motocykl konkurencji z Kawasaki. Ale bardzo dobrze, e, wiecie, w tej branży, jak, jak i w wielu innych branżach, po prostu producenci podglądają różne dobre, sprawdzone rozwią-, rozwiązania. No i jak to się mówi, nie ma co wyważać otwartych drzwi. Jeżeli coś jest sprawdza, coś się sprawdza, to ewentualnie można to jeszcze troszkę poprawić. No i tyle. I po co kombinować?
Jeśli chodzi o amortyzację, z tyłu macie amortyzator centralny z regulacją, także jeżeli motocykl Wam się wydaje jeszcze zbyt miękki, to możecie sobie go trochę bardziej utwardzić. Z przodu klasyczne amortyzatory, nie upside down, ale na tyle są sztywne, na tyle fajnie się zachowują. Próbowałem tak ostrzej zahamować, powiem Wam, że ten motocykl nie za bardzo nurkuje, daje pewność i czuć, że ta przednia opona naprawdę klei się do nawierzchni. I najlepsze jest to, co zawsze powtarzam w przypadku sto dwudziestych pięć, że te silniczki praktycznie w ogóle nie spalają paliwa, no bo nawet przy ostrzejszej jeździe możecie się pobawić, kręcić ten motocykl, a on prawdopodobnie nie przekroczy trzech litrów na sto kilometrów. Także w, w kryzysowych <laughs> czasach to jest naprawdę rewelacja. Tankujecie do pełna, płacicie za to niewielką kasiorę i właściwie możecie na dłuższy czas zapomnieć o konieczności tankowania. Załóżmy, że jestem niewysoką i nie za dużą pasażerką. Czy ja się tutaj odnajdę? Nie mogę usiąść normalnie, ponieważ zaraz się przewrócę, ale jest to możliwe i czuć pod tyłkiem kawałek mięsa tak zwanego. Można jechać. Powtórzę to. Jak dla mnie motocykl pierwsza klasa, naprawdę rewelacyjnie wygląda. I ktoś pomyśli, no tak, no ale Barton, no co to za firma? Otóż warto sprawdzić, ponieważ obecnie te różnice pomiędzy motocyklami tak zwanymi znanymi, prawda, markami znanymi, a tymi nieznanymi markami zaczynają się bardzo zmniejszać. I często jest tak, o czym wspomniałem właśnie, że patrzycie na znacznie tańszy motocykl i on jest wykonany znacznie lepiej, przynajmniej na pierwszy rzut oka, od maszyny dużo droższej. Także zwracajcie na to uwagę. Zachęcam Was do odbycia jazdy próbnej, jazdy testowej. Myślę, że będziecie zaskoczeni. I to, zobaczcie, mówi to ktoś, kto właściwie nie przepada za takimi motocyklami sportowymi, no bo ja wolę motocykle enduro, wysokie, wygodne, z odpowiednią mocą. Zawsze byłem fanem takich motocykli. Natomiast nagle się okazuje, że wsiadam na tego typu maszynę i bardzo mi się to podoba. No, ona po prostu dobrze się składa w zakręty, a jeżeli ktoś to jeszcze potrafi dobrze zrobić, to myślę, że będzie miał kupę frajdy. Także moi drodzy, z mojej strony chyba na razie tyle. Nie chcę Was zanudzić. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to zapraszam do sekcji komentarzy. Oczywiście serdeczne dzięki za wszystkie dobre słowa i zapraszam Was na następne filmy. Czy z motocyklami, czy nie? Zobaczymy. A w ogóle to dajcie znać, bo być może jest jakiś model, który bardzo chcielibyście zobaczyć, a ja go spróbuję załatwić i wtedy z przyjemnością Wam go zaprezentuję.